Teraz
Jana Pawła drugiego. Jesteśmy na lotnisku Jana Pawła drugiego. Za kilka godzin, za niecałe dwie godziny wylatuję na Maltę.
dwie godziny.
Tylko tam jest inna strefa czasowa. Trzeba dołożyć jedną godzinę do przodu. A start mamy o siódmej trzydzieści naszego czasu, to jest szósta trzydzieści start w niedzielę.
A tam bieg, a tu dzisiaj będziecie na Malcie o której godzinie?
I na Malcie będziemy jak i przed ósmą.
A, to, mhm.
Bo do dwie godziny czterdzieści minut leci samolot.
I tu są zbiórka kolegów już się,
No trochę tutaj biegaczy jest gromadzi.
zbiórka zbiegaczy tutaj koło jeszcze jest.
No, ponad godzinę czasu, jest godzina czwarta.
No.
No to będzie moje dziewięćdziesiąte szóste zawody. I maraton właściwie.
A to jest maraton teraz, co to będzie?
dziewięćdziesiąty szósty z kolei.
czterdzieści, czterdzieści dwa kilometry,
I sto dziewięćdziesiąt pięć metrów.
sto dziewięćdziesiąt pięć metrów. Boso z flagą polską.
Tak, tak jak zwykle z tą samą flagą, co biegam w Nowym Jorku.
Tylko, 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 tylko flaga nie jest niedokładnie polska. No.
Tak, ale jest. Jakby nie było, cokolwiek jest.
No, kolory podobne, ale według konstytucji to nie jest flaga polska.
Nie, ale przynajmniej nie jest bazgrana po fladze.
No nie, ale byłeś w konsulacie w Ameryce i, i nic konsul nie mówił na ten temat.
No. Nie, bar- ale bardzo był zaskoczony, że byłem.
Nie, ale flaga, że taka jest jakaś...
Nie, nic nie, nie, nie.
Nie skapował się.
Nie, wiedział, tylko może...
Wiedział, że coś, nie, coś jest nie tak.
Nie, ale wszystko w porządku było.
Bo on miał, widziałeś, na białym tle jest orzeł, samo.
Nie wiem.
Bo to jest, tylko mogą stosować tę flagę placówki dyplomatyczne i statki morskie.
No. No, ale dobrze było.
No a to jest taka flaga, pseudoflaga.
No, ale niech będzie jaka jest, bo na przykład flaga Monako też jest biało-czerwona, tylko że odwrotnie.
No, no też, no, no ale, ale jest to już inna sprawa, no.
No i co?
Tutaj wszyscy się tutaj jeszcze męczą telefonami.
No, dobra. Tak, bo jeszcze musimy aplikację mieć ściągniętą na telefon i telefonem i mamy wydawane.
I tu koledzy też twoi tutaj co siedzą.
Tak, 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 też ekipa biegaczy, tak.
Się zbierają, już, już część już jest.
Będzie koło czterdzieści osób będzie nasz.
O, no.
Taka grupa leci nas na Maltę.
My lecimy ten. Już tam gdzieś na odprawę, nie? Do góry.
To są też tutaj twoi koledzy, zbiegacze.
Tak, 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 biegacze. Cześć. Ja się nie będę przedstawiał. Nie muszę się przedstawiać.
Tutaj dla, dla filmu
To moi kamerzysta mój.
przed wylotem tutaj repo, fotoreportaż.
No, to będzie u mnie na profilach Facebooka będzie puszczone.
No.
On tylko zajedzie i od razu puści.
No, to wieczór dopiero będzie, to na razie, na razie tyle.
Dobra, na razie próbuję.